Tegoroczna Noc Kultury w Wilnie była wyjątkowo bogata w polskie akcenty. Jedną z głównych atrakcji był występ krakowskiego Teatru Ulicznego K T O, który na Placu Katedralnym zaprezentował spektakl Zapach czasu. W poetyckiej impresji ukazującej małe polskie miasteczko lat dwudziestych i trzydziestych, widziane oczami dziecka, pojawiło się wiele barwnych postaci.
Naszym marzeniem było przyjechać na Noc Kultury i zobaczyć, jak to wszystko jest zorganizowane, jak to wygląda. Jesteśmy bardzo wdzięczni organizatorom, że wreszcie nam się udało i nas zaprosili. No jest to magiczne miasto przepięknej historii, kulturze, ale też jest co oglądać, jest co zobaczyć.
W trakcie czasami to jest tak, że człowiek nie odczuwa tego. Są takie pojedyncze sceny, gdzie czujemy, że faktycznie reagują ludzie i tu bardzo mocno reagowali. E, no a przede wszystkim e, pod koniec spektaklu, na koniec spektaklu, no reakcja była fantastyczna.
Część wydarzeń Nocy Kultury zaczęło się jeszcze w ciągu dnia. Przy Ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej można też było obejrzeć wystawę fotograficzną o jednej z najstarszych polskich nekropolii w Wilnie, czyli o Starej Rossie. Ekspozycja jest pokłosiem prac dokumentacyjnych prowadzonych na cmentarzu. Została przygotowana w wersjach polskiej, litewskiej i angielskiej. Oglądać ją można do dwudziestego drugiego lipca.
My już od wielu lat pracujemy z Nocą Kultury, z Wileńską Nocą Kultury. Tych wydarzeń rzeczywiście co roku jest, jest przynajmniej kilka. I to też pokazuje, że zarówno organizatorzy Nocy Kultury są zainteresowani polskimi projektami.
Z kolei miłośników ludowej zabawy zaprosił Dom Kultury Polskiej w Wilnie. Na scenie rozstawionej na tę okazję zagrały trzy kapele miejskie. Kapela Wileńska, Litewska Kapela Gricia oraz gość specjalny, Kapela Warszawska Stargówka. Można było również spróbować tradycyjnej polskiej kuchni.
I o tym jednym myśl, że dla mnie gra.
Dom Kultury Polskiej w Wilnie po raz pierwszy wziął udział w festiwalu Noc Kultury w dwa tysiące dziewiątym roku. To był koncert Wymiana Kulturowa Wilno-Warszawa i także towarzysząca wystawa do tego. Później mieliśmy kilka lat przerwy i dzisiaj już po raz ósmy uczestniczymy w festiwalu Noc Kultury.
No, przyjaźnimy się z Domem Polskim od dawna i po prostu jak oni coś nas gdzieś zaproszą, tak po przyjacielsku, to zawsze gramy, a tutaj już nie pierwszy raz właśnie tutaj koło Domu Polskiego gramy.
Jak zawsze emocje są bardzo dobre. Publika jest naprawdę w Wilnu bardzo ciepła, miła. Zawsze nam podoba się występować w Wilnu, bo bardzo chętnie ludzie wciągają się do zabawy, wspólnej zabawy.
Zawsze jak jesteśmy Polacy na Litwie, zawsze ciekawimy się. I nasze dzieci do polskiej szkoły uczą się.
Tak też to samo i z dziećmi często bywa przychodzimy.
My tutaj z babcią i z ciocią. Nam tutaj jakby podoba się. Niektóre tutaj piosenki bardzo wesołe, a niektóre tutaj walsy bardzo ciekawe. Można potańczyć razem.
Tegoroczna oferta Wileńskiej Nocy Kultury była bardzo bogata. Każdy mógł tu znaleźć coś dla siebie.
No, pójdziemy do centrum, na plac katedralny, do Muzeum Sztuk Pięknych, pójdziemy do Pałacu Władców, chyba pod prezydenturę. W sumie ile zdążymy, nie wiem.
Jeszcze gdzieś dalej pójdziemy, jak tu się skończy, ale mamy nadzieję, że tutaj dosyć długo zatrzymamy się. Nam tu zawsze dobrze.
Nie, to niedługo.
Lubię Noc Kultury, lubię tu. W, w różnych państwach to jest bardzo fajnie i dobra przygoda. Cieszę się, że w ogóle coś takiego istnieje.
Noc Kultury w Wilnie odbyła się w tym roku po raz trzynasty. Złożyło się na nią łącznie ponad sto wydarzeń, interaktywnych pokazów, spektakli, wystaw i koncertów. Tak więc wilnianie mieli w czym wybierać.